Zadanie dwudzieste dziewiąte. Na diagramie poniżej przedstawiono ceny pomidorów w szesnastu wybranych sklepach. Czyli wiemy, że sklepów jest szesnaście. Są dwa sklepy, w których cena jest po pięć zero pięć za kilogram, cztery sklepy za pięć sześćdziesiąt, dwa sklepy pięć i trzy. Mamy szesnaście sklepów. Mediana ceny kilograma. Mediana to jest wartość środkowa. Jeżeli mamy parzystą liczbę sklepów, to w tym przypadku szesnaście podzielić na dwa to jest osiem, czyli my musimy wziąć średnią arytmetyczną do mediany z ósmego i dziewiątego sklepu. Dlaczego? No i gdybyśmy mieli cztery sklepy, czyli sklep pierwszy, sklep drugi, sklep trzeci i sklep czwarty, cztery podzielić na dwa to jest dwa, tutaj bralibyśmy z drugiego i trzeciego. Rzeczywiście mediana to byłaby cena z tych dwóch sklepów środkowych. dwa, cztery, dwa, czyli tu jest ósmy sklep się zawiera w tym przedziale, natomiast dziewiąty już się zawiera w tym przedziale. Czyli jeżeli chodzi o medianę, to będziemy dodawać do siebie pięć i siedem, dodać sześć, podzielić na dwa. pięć i siedem dodać sześć, podzielić na dwa, to będzie pięć osiemdziesiąt pięć, czyli mediana jest równa pięć osiemdziesiąt pięć i to jest odpowiedź C. Natomiast średnia cena kilograma, żeby policzyć średnią cenę, to musimy wykonać takie działanie, że to będą dwa sklepy razy pięć zero pięć, dodać cztery sklepy razy pięć i sześć, dodać dwa sklepy po pięć i siedem, dodać pięć sklepów po sześć złotych plus trzy sklepy po sześć trzydzieści i to wszystko musimy podzielić przez szesnaście, gdyż tyle tych sklepów jest. Po wpisaniu tego do kalkulatora wynik będzie równy pięć i osiem, czyli to jest odpowiedź A.